Siemaneczko, witam ponownie. Dzisiaj zajmiemy się odpaleniem Webasto. Rok przeleżało za garażem, więc spróbujemy coś z nim zrobić. Tak jak mówiłem, będziemy chcieli je włożyć do Mercedesa, także będzie trzeba zobaczyć i odpalić. Poza tym wykorzystamy je do porównania decybeli między Webastem a nagrzewnicą nadmuchową, którą ostatnio wrzucałem mały teścik, jak daje radę. Opowiem też o małej przeróbce, której dokonałem. No i co poza tym? Posprzątałem w końcu garaż, w końcu miałem czas troszeczkę się poukładać po wakacyjnych bojach z lakierowaniem Mercedesa. Także w końcu jakiś tam względny porządek. Aczkolwiek w styczniu prawdopodobnie wjedzie nowy projekt. No i będzie co będzie. Także ruszamy. Za chwilę odpalamy Webasto, zobaczymy jak działa i kręcimy materiał. A tak wygląda garaż. Najpierw sobie powiemy troszeczkę o samym Webaście. To Webasto jest to Ebersprecher wymontowany z Forda Galaxy. Generalnie tam służy to jako podgrzewacz, a nie jako Webasto sterowane. Ono jest tylko i wyłącznie tam w trakcie jazdy odpalane, z tego co dobrze pamiętam. Mi ono służy już od kilku lat. Moc tego to jest 5 kW. No i mam je troszeczkę rozbudowane o sterowanie właśnie od Webasta. Tu na potrzeby garażu zbudowałem sobie taki tam prowizoryczny układ nagrzewania. Do tego urządzenia podpiąłem jakiś zbiorniczek wyrównawczy z płynem. To wszystko przepływa przez chłodnicę, którą jest nagrzewnica, bodaj od Golfa dwójki. Już nie pamiętam, kiedyś tam 20 zł dałem za nową, więc sobie zamontowałem. No i jest jakiś tam zbiorniczek paliwa z filtrem. Z tej strony mamy filtr paliwa, pompkę paliwa, to jest pompka sekcyjna, ona tak charakterystycznie cyka. Wyjście spalin. Dosyć szybko, powiem Wam szczerze, to się nagrzewa i trzeba ten wentylatorek odpalać. Ja tutaj do tego mam taki specjalny guziczek przygotowany. Wcześniej miałem to automatycznie zrobione, był przetwornik napięcia z Galaxy i on tam ten wentylator cały czas powoli chodził. Natomiast no niestety bardzo szybko zżera to akumulator, dlatego trzeba to kontrolować. Tam też podpiąłem miernik, prostownik podpięty na wszelki wypadek, jakby zaczęło gwałtownie napięcie spadać. Także odpalamy to, podłączam i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ok, pompka nam już ruszyła, słychać ją nawet. Ruszył wentylator w Webaście. Spadło nam trochę napięcie na multimetrze. Zobaczymy, czy nie trzeba będzie prostownika. 12,5 V, także podkręcimy trochę prostownik, damy amperów. Ok, zostawimy w ten sposób na razie. Zobaczymy, czy Webasto nam w ogóle ruszy. Tu jest taki na zegarze czas zadany, to jest 120 minut, jakby nie wyłączył tego. No i zaczyna się dymienie. Nie wiem, czy to będzie widać. Poszedł już taki lekki dymek. No i pompka zaczyna uderzać. O, jest, patrzcie na jak potrafi zakopcić. I to idzie wszędzie, wszystkimi połączeniami. No, trzeba było się pobawić, ale to potrafiło mi nieźle umilić życie w tamtym roku. Kopciuch, pompkę słychać. Zobaczymy, czy w ogóle odpali. Rozpędza się, zobaczymy. Jak się rozpędzi, to ten dym praktycznie zginie. Zaraz będę musiał drzwi od garażu otworzyć, bo uduszę się tu. Pompka głośno pracuje, czyli jeszcze prawdopodobnie paliwo nie dochodzi i się wyłączy w tryb awaryjny. A, już wiem czemu. Pompka ma zakręcony pewnie kranik. No dokładnie. Tu mamy kranik. Okej, teraz widać, że paliwo idzie do góry. No, ucichła pompka. Co tu się dzieje? Wyłączyło się. Pewnie teraz za chwilę znowu się odpali. Muszę uchylić drzwi od garażu, bo się podusię tutaj. Dobra, zobaczymy. Za chwilę powinna pompka jeszcze raz ruszyć. Dwa razy zawsze to rusza. Jeżeli nie wystartuje za drugim razem, wtedy się wyłącza. No i trzeba restartować i próbować jeszcze raz. Ale już powinno być dobrze, bo o, znowu nam startuje, zaczyna lecieć dymek. Tutaj widać, jak pompka wody pracuje. Płyn w środku krąży.
Ok, startuję. Zobaczymy, co wyjdzie. Webasto ma 5 kW, więc dosyć duży pobór na ten start potrzebuje, jeżeli to jest tylko z akumulatora. Jeżeli napięcie na akumulatorze będzie za małe, czyli będziecie mieli wychechłany akumulator, to Webasto Wam nie wystartuje. Nie ma takiej możliwości. No i wydaje mi się, że powinno ruszyć, bo już zaczyna gwizdać. Spaliny są gorące. Chyba ruszyło, zobaczymy. Rok czasu stało za garażem, nieruszane na podwórku, więc a włączymy sobie decybelomierz, zobaczymy, jaki poziom hałasu to daje. No i chodzi, widać, że działa. Dobra, odpala się decybelomierz. Zaraz postawię i zobaczymy, ile nam pokaże. 81 82 decybele. Także no nie jest to ciche, ale już działa. Spaliny gorące walą, chodzi pompka, płyn się robi już coraz cieplejszy. Zaraz weźmiemy sobie jeszcze termometr. No tu już przy chłodnicy jest 13,7. Spróbujemy ją odpalić. Zobaczymy, jaka temperatura będzie leciała. No, chłodnica już gorąca.
Nie wiem, czy mi się wentylator odpalił. A, nie odpalił, bo się minus odpiął. Musimy podpiąć minus. O. Płyn się zagotował. <laughs> Dobra, wentylator ruszył. Tu się zagotował płyn. Ale zobaczcie, temperatura, jaką daje wentylator, to jest 30, 41 stopni nagrzało, 43. Tu jest czujnik przy samej chłodnicy. 40, 50 stopni. 52. No zobaczcie, w jak krótkim czasie, parę minut, nie? Jak ta temperatura spadnie poniżej jakiejś tam określonej wartości, już nie pamiętam jakiej, to wtedy Webasto odpali się ponownie. 60 stopni. 8 minut od odpalenia Webasta. No i teraz już zacznie pomału spadać. Będzie studzić płyn. Temperatura spadła do 37 stopni i Webasto zaczyna się na nowo odpalać. No i ruszyło. No i tak w kółko, jak cały czas tak działało. Jak temperatura trochę spadła, to się odpalało, podgrzewało. No problemem jest tutaj zasilanie, bo trzeba było mieć takie stabilne 13,5 V zasilania, żeby Webasto się nie wyłączało z powodu zbyt niskiego napięcia, tak?
Ok, wyciszyłem już wyjącą nagrzewnicę, bo no nie byłoby w ogóle słychać, co mówię. Poza tym wcześniej wysiadł mi mikrofon krawatowy i niestety już nie było słychać tego, co mówiłem, tylko sam pisk maszyny. Generalnie co? Temperatura zaczęła rosnąć, płyn zaczął się nagrzewać, urządzenie działa, więc śmiało będę mógł je wykorzystać do montowania w Mercedesie. Teraz zrobimy sobie jeszcze tak na szybko test decybeli w porównaniu z innymi urządzeniami. Nagrzewnica miała 82 decybele. Zaraz sobie zmierzymy, ile tych decybeli ma nadmuch gazowy, nowy nabytek. No i to będzie na tyle z dzisiejszego testu. Ok, zrobimy sobie teraz jeszcze teścik nagrzewnicy gazowej. Zobaczymy, ile ona nam decybeli wytworzy, a potem jeszcze odpalimy sobie tokarkę. Jeszcze powiem o małej modyfikacji, którą wprowadziłem. Ostatnio na filmiku mówiłem Wam, że ten czujnik żyje własnym życiem. I faktycznie on żył własnym życiem, ponieważ on był zamocowany tu z tyłu na wentylatorze w środku i no nie ma opcji, żeby to pokazywało dobrze. Ja ten czujnik, jak tu widzicie, kabelek wyciągnąłem do góry i tu przymocowałem go do rączki. Natomiast on jest jeszcze za nisko, bo to jest około tam 70 cm nad ziemią, no i tutaj od betonu będzie ciągnąć ta zimno, dlatego będę chciał go przedłużyć, wyciągnąć go na taką wysokość, na której mniej więcej się pracuje, czyli około 1,20 m, 1,30 m, żeby on w tym miejscu mierzył realną temperaturę. I wtedy będzie ok, bo tak to pokazuje dobrze, zgadza się wszystko z temperaturą tego czujnika, którego używam, takiego zewnętrznego. Teraz jeszcze, żeby Wam dla porównania, teraz aktualnie mówię normalnym głosem i pokażę Wam, jaki jest poziom decybeli przy normalnym mówieniu, tak? Żeby móc sobie porównać głos. Zobaczcie, czekajcie, o, już mi się coś tutaj chrzani teraz. Ok, mówię i patrzcie sobie, to jest normalny głos rozchodzący się, to jest około tam 70 decybeli przy normalnym mówieniu, rozchodzące się w garażu, tak? No, Webasto miało 82, zobaczymy, ile będzie miała dmuchawa. Startujemy z dmuchawą.
No i też mamy około 81, 80 decybeli. 80, czyli 2 decybele mniej. No to jest dosyć dużo wbrew pozorom, bo każdy decybel to jest zwielokrotnienie głosu. Więc generalnie mówiłem, jest to cichsze. Nie ma tego gwizdu, no i nie ma smrodu spalin, tak jak widzieliście, Webasto potrafi dobrze zadymić. Natomiast tutaj jest niestety też zapach tych spalonego gazu, który czuć. No jest to pewnie nie do przeskoczenia w tego typu zasilaniach. Ok, myślę, że te trzy porównania nam wystarczą. Tokarki nie chce mi się odpalać, także to tyle.